Czyli mówiłeś, że wyzwanie nierealne, a zobacz, jak ci poszło, nie?
Kurwa, Arek, nie wierzyłem. Ty, to, to jest, to była moja najlepsza gra w tej chwili, w, od momentu jak gramy w Rainbow Sixie. osiem zero. osiem zero w cztery heady, nie?
Ale gacie pełne z zakładnikiem.
I, i z zakładnikiem, kurwa, w gaciach pełnych uciekałem, nie? Stary, nie, nie miałem lepszej gry.
Ale ja w ogóle nie czułem tego, jak miałem kamerę na tobie, że koleś biegnie za tobą i strzela, wiesz?
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
<laughs> A strzelał? Nie.
Nie, właśnie.
On chyba olał to.
No.
A ja w ogóle jaka panika, ja se, ja se tak siedzę i myślę sobie, kurwa. Ty, Arek? A nie, ty, ty
Po, poczekaj, ja, ja muszę ten, te ważniejsze przejścia.
Aha, bo ty masz tego, ja myślę.
Kurde, nie mogę go trafić.
The hostage location is compromised. Get ready.
Od góry mogą nam wejść, bo ja, ja, ja...
Wiem.
O kurde. Ale jestem głupi, nie to założyłem.
Ten seconds.
Ehm, co tu kurwa mogą jeszcze zrobić?
Down to five seconds.
Tu mogą zrobić. Ja idę do kanciapki, wiesz gdzie.
Op four has visual on the hostage.
E, Arek, ja idę tu do kanciapy.
A ja no... Ja będę tu chyba pilnował, wiesz, jednak, bo... Czuję, że tu wejdą, nie?
Ja.
Doorway barricaded.
O kurwa, już naszego odjebali, nie?
O. No. Góra, góra u mnie.
E, gdzie ty jesteś? Ach, tam, dobra.
Zaraz góra plecy będzie i będzie wesoło.
Na razie zostaję tu. Dobra.
Dobra, mamy.
Jebany.
Mamy na plus. Pilnuję tej szczeliny, którą zrobili. Cisza.
Nie? Kurwa, idzie ten.
Tarcza?
Tak, i zabiła mnie. Sorry. Sledge mnie zabił, wycelował mnie. Bardzo ciekawie, bo... Aż prawie niemożliwe, no ale trudno. <clears throat> Dobra, zaraz wracam, Marek, zaraz wracam.
Doorway secured.
Tarcza filuje.
Jestem u ciebie. Że jestem. Mm. Widzę, widzę tarczownika. Nic mu tak nie zrobisz. Gnojek nie wystawia łba.
No, no ale nie wchodzi. Wiesz o co chodzi, nie? To on się musi śpieszyć, nie ja.
Ja, ja, ja. Minuta.
Fuck.
Yy, Sledge odjebał. On jest na schodach, Sledge, wiesz? Ranisz go, czy coś? Nie.
Nie wiem, nie, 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 bo nie dostaję jakichś takich punktorów.
Kurwa, a nasz ten, jak on ma? O, kurwa.
Ale mam streeta!
Dobrze, Arek, bardzo dobrze.
Op four, last operator standing.
Ładnie. Sledge został. Sledge używa tłumika, uważaj, nie? Nie ruszaj się stąd, to jest dobre miejsce.
fifteen seconds left. ten seconds left.
I koniec. Biegnie.
Five seconds remaining.
<laughs>
Op four eliminated.
Hmm. Myślałem, że wiesz co, przez chwilę wydawało mi się, że z lewej strony będzie wchodził, nie?
Mission successful.
Tak. Koleś, bo ty nie masz podsłuchu, ale koleś powiedział na lewo.
Mhm.
On wszedł po prawej i cię przeprosił, nie? Mówi, że przepraszam, myślałem, że biegnie po lewej, ale no to już tam...
Mhm, no, no. Nie, nie, ważne, że się udało. Nawet gdyby mnie zabił, nie zdążyłby wynieść zakładnika chyba, czy jak... Nie, czas by był wstrzymany, nie?
Tak.
Jakby ten on spieprzał.
Tak, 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 tak.
Zakładnik, no to Fuse'a nie biorę chyba, co? Nie mam większego wyboru.
Ja tam sobie spróbuję jeszcze raz glazem i tak poszło, to po prostu może...
<laughs> Ale nakręcony jesteś, co? Ja glazem nie umiem grać, ci powiem, naprawdę.
Ja powiem ci, teraz mi słabo poszło, bo od razu mnie zajebali, ale tamta gra to jest rekord.
A, ale ci powiem, że to, że szybko giniesz w
To jest rekord.
Need to recover the hostage.
tej grze, to nie jest to, że ci słabo idzie, wiesz? Tu jest za dużo tak...
Nie, nie, to trochę szczęścia.
Tu jest za dużo taktyki, wiesz?
Mhm.
Eee, biorę dół.
Dobrze, to ja postaram się do góry.
Na dole nikogo nie ma.
Tak, u góra, góra.
Na samej górze czy środek?
Tak.
Dobra, ja jadę, jadę.
E, na samej górze.
Insertion in ten seconds. Confirmed. The hostage has been located.
Świetnie.
Five seconds to go.
No i tu bądź.
Hostage located.
Widziałem, gdzie postawiłeś, fajnie.
<laughs>
Nie, nie, no to o to chodzi, nie? Ty, stawianie dronów to też jest, kurwa, wiesz. Ale gdzieś tu po naszej stronie jest kamera, tylko nie wiem gdzie.
Tutaj to ja w ogóle nie wiem, gdzie są kamery. A jak my wchodzimy?
Arek, oni już na zewnątrz odjebali naszego.
Z okien?
Chyba tak.
Identyfikuję wroga.
Poczekaj.
Nie, ja tu nie wejdę, stary. Ja nie mam wybuchowych, nie?
Aha. Ja mam.
Ale oknem chyba nie ma sensu się pchać.
Ale żeby zrobić tylko dym, ja to zrobię.
No to, no to, ale dobra, ale to wejdź do góry, nie?
Tak, tak, tak. Mogę odpierdolić.
No.
No to... Odjebałem.
A tu by ci się też udało odjebać?
Drugie?
Chociaż może tutaj, nie? Byśmy zeszli do środka.
O czym mówisz, Arek?
Tu, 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 tu gdzie jestem. Tam w środku.
Już. Czekaj, czekaj.
Tylko nie wiem, czy nikogo nie ma w tunelu.
A, to jest właśnie ten stek.
A poczekaj, czekaj, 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 to ci mamy drony.
To czekaj.
Ja jestem głupi z tymi dronami, że ich nie używam, wiesz?
Jedziesz?
E, Marcin, sprawdziłem od garażu całą kolumnę aż po samą górę. Aha!
Ale nie cho...
Ty już jesteś.
Masz mieć górę. Co?
Tu nikogo... Nie...
Skurwysyn. Nie.
Zabił, zabił cię?
Dziura. Jest dziura.
Gdzie?
Eee, na prawo od drzwi.
Oni w kiblu są, wiesz?
No na prawo od drzwi, Arek.
No. Dostałeś?
Tak, trzydzieści trzy mam.
Czekaj, schodzę.
Kurwa mać. Żyję, ale...
Aha, z tej strony.
No mówię ci.
Czekaj, czekaj. Rzucam flesza. Uważaj.
No.
Prze przed ciebie rzucam także.
Kurwa.
A poczekaj, nie, nie ruszaj się. Weź zejdź ze schodów, zejdź, zejdź na dół ze schodów. Zejdź zupełnie ze schodów, zejdź, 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 zejdź.
Hmm?
To był koleś.
Jo, zajebałeś go?
Nie, ale on tam był, bo go widziałem na kamerce.
Co tu mamy zrobić?
Nie, dostał przez ścianę. <laughs>
Ale kurwa, zajebiście. Arek, po prawej pamiętaj, nie?
No, no. Mamy mało czasu, wiesz? Kurde, żeby to, to wysadzić tutaj chociaż, wiesz?
Mam to spróbować?
Czekaj, spróbuj, próbuj, ja cię osłaniam. Dostał po bebechach. O kurde, nie,
Dobra, zajebał mnie.
Last operator standing.
ale ja widziałem tego z drugiej strony. Sorry. Nie wiedziałem, że tu masz typa.
No już trudno.
Ale mi pierdolę. O, wow, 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 wow,
All friendlies have
Oni
wow, wow.
been eliminated.
byli, te dziury, oni byli z dwóch stron, Arek, nie miałeś szans.
No, no, no.
Zobacz, widzisz?
O, ja, ja, ja w tego celowałem, a ciebie zabił tamten koleś. To w ogóle nie byłem przygotowany na to, wiesz?
Świetnie obstawili to, to trzeba przyznać.
No, no.
Świetnie to obstawili. No trudno.
Ale te, tego jednego rypnąłem przez ścianę. Czaisz?
<laughs>
A może my też to zrobimy? To jest co? Biuro konsula, nie?
Mhm. Dobra.
Masz druty?
Mm, dokiem nie.
Bo bym pułapki położył, a ty byś druty na to położył, wiesz?
Nie, spoko, nie mam, trudno. <clears throat> W sumie to też czasami muszę pozmieniać te... Masz rację trochę, że nie, nie wszystkie elementy współgrają ze sobą, nie?
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
Ty, jak się tu tą tarczę kładło, żeby oni nie mogli go wziąć? Masz tarczu, nie?
No mam, ale to, to i tak go mogą wziąć przecież.
No ale już się muszą natrudzić. Nie umiem. Nie umiem tego, kurde, zrobić.
Nie, to jest bez sensu z tą dziurą, bo...
Reinforcing the wall!
Fuck, jak jestem głupi, nie to znowu.
Ten seconds to insertion. Five seconds left.
Wall reinforced!
Op four has eyes on the hostage.
Setting up.
Blokujemy tu drzwi.
A, aha, tu jest dziura, tak?
Ja tak zrobiłem, no.
Laying out the welcome mat.
Targets detected.
O.
Co się stało?
No już.
Dobrze jest.
Jo.
Linki słyszałem, dobrze? Czy nie?
Tak. Dobrze słyszałeś.
Nie, nie wychylam się, nie wychylam się, bo do góry nogami mogą się jeździć i aż heada dostanę. Lustrować to mogą, muszą wejść.
Jo. Kurwa, Arek, nie uwierzysz, gdzie odjebali.
A, wiem, ten... Yy... Wiem gdzie, wiem gdzie, wiem gdzie. No ale to nadal muszą wejść. To ich nie leczy nic. A tam nie wejdą, no bo jak? Chyba że po linkach.
Nie wejdą.
Op four, last operator standing.
Dobra.
No i dobrze jest.
Ale kurwa, jakie cwaniaki, jakie znają myki tutaj.
Sztuczki, tak?
<clears throat> Pewnie wierzyłem.
Ja tam się nie wychylam.
Oj, poza.
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
Pozabijali się nawzajem, tak?
No, a widziałeś tu u góry to, kurwa?
Nie, nie widziałem.
Nieprawdopodobne.
Nie widziałem, bo ja tam się nie wychylałem.
Nie, ale sam fakt, że odjebali tam u góry. Dobrze.
Ja panika za tarczą się schowałem.
Ha, ha, ha.
I kogo mam wziąć?
Eee, dobra, zakładnik.
Przy zakładniku mi nie będą podkładać, nie? Jakiś chyba?
Dobra, biorę Thatchera jednak.
A, no to ja wezmę tego Sledge'a.
Dobra.
A mnie nocha swędzi. Piwa nie kupiłem.
Achla. A to dlatego. <laughs>
Woda gazowana jak zwierzęta z bajora.
Need to locate the hostage.
No tak, kurwa, ja rzeczywiście w tych czasach to kurwa jak zwierzęta.
<laughs> Jak zacznę muczeć, kwakać albo cokolwiek robić, stary, to się martw.
Ja. <laughs>
Kapkan biega i kurde robi syf. Głupek jeden.
Odjebali mi nawet, nie wiem, w połowie drogi.
A gdzie oni są? Cwaniaczki.
Kurde, no wyglądasz gdzieś, no...
Ten seconds before insertion.
Gdzieś na dole, ale...
Ale wydaje mi się, że...
Five seconds.
Nie będą na dole, na dole?
Hostage location is unknown.
Chyba tak. Czekaj, ja biorę droniacza, jadę.
Operation still a go.
Jestem przy tobie.
A. Czekaj, tylko że ja podgląd zrobiłem, a nie droniacz. Nie. A oni...
Hostage found.
O, dobra.
Już hostage found.
Dobra, ale wjadę dronem, zlustruję, co?
Dobra.
W twojej kanciapce nikogo nie ma.
Ja wiem, o której mówisz.
Co?
Wiem, o której mówisz, także spoko.
Co mamy do odwalenia tych drzwi?
No nie wiem. O kurwa, Aszka odjebała od prawej strony.
Kogo?
Yy.
A, tu. My naprawdę tu chcemy wchodzić?
Wiesz co, Arek, ja tylko lustruję troszkę.
Masz coś? Aha, ty masz tego. Dobra, nie no.
Ja tylko... Nie wiem, co chcę zrobić glass.
Nie, musimy z kilku stron chyba wchodzić, wiesz?
To ja idziemy głównym wejściem, co? Co ty na to? Jak już tu odjebaliśmy.
No.
Patrzę. Wygląda... Jest to dobra, rozpierdalam normalnie. O Jezu! Sorry.
Kogo strzelałeś?
Sorry. Do swojego. Ja się rap, kurwa.
Oni w tej małej kanciapce mają, tak? Rozumiem.
No. No i odjebują naszych, patrz.
Ale jak to robią?
Dobra. Pet. Ty.
Ale stylca nie, stylca nie dostaniemy?
Arek, oni są kurwa u góry.
No. Poczekaj, to ja tu... Oj, co to było?
Ja odjebałem kamerę.
Minutę mamy. Mamy coś na wysadzenie. Ale u góry w sensie są na piętrze, tak?
Tak mi się wydaje. Dobra, odjebali mnie z dwóch stron.
Down to one friendly.
Gdzie są?
<clears throat> No, przy zakładniku Arek. Raczej nie masz szans, sorry.
Dzięki.
<laughs> Ale piwo za ciebie wypiję. Yy, dwóch u góry, ale...
Jak u góry?
No... Jeden jest po prawej. O, tak, tutaj.
To jest...
Masz jakiś dymny albo coś?
Mam granat, normalnie mogę rozpierduchę zrobić.
To wrzuć tam do, do przed siebie, po lewej teraz.
Tam?
Jo, jo tak zwały. Zajebiście, Arek.
We have been eliminated.
Zajebiście, tylko widziałeś, co się stało, nie?
No, no, no. Nie, on z góry, to inaczej, nie?
Ja też... Ja też byłem tak, tak na o piwo, kurwa, się chciałem założyć, że był jeden u góry, wiesz?
No, no.
Chuj tam. Nieważne. Ale ty, dobrze było, dobrze było.
To ja ruka wezmę.
Zakładnik, kurwa.
A stanowiska obsługi? Biuro administracji chyba bym wybrał.
Co prowadzi biuro administracji? No dobra, to ja biorę kapkę dla przykładu. Chciałem, kurwa, taczankę.
<laughs> Żartujesz.
You need to protect the hostage. Secure the room.
Dobra, są już płyty. A, to ty.
Wyjątkowo szybko, nie uważasz?
Oj, stary, nie wierzyłem. Nie wierzyłem.
Op four drone has located hostage. Prepare for assault.
Patrz, jaką dziurę sobie zrobiłem.
Nie strzelaj, nie strzelaj, bo tu idę.
No wiem, widzę, ale sobie dziurę robię.
Ten seconds. Five seconds to insertion.
Drzwi bym musiał tu pozamykać.
Op four has a twenty on the hostage.
Tak to zrobiłem, kurwa.
Ale zobacz, jakie pułapki zajebiste robię. Tu zamknij te drzwi.
Które mówisz? Te? Dobra.
No. Dobra. Te też możemy zamknąć i kitramy się.
Aha. Tu jest, tu pilnujesz, tu. Doka masz za sobą.
O kurde, dziurę tam zrobiłeś, niedobrze.
Cicho, cicho, ale ja tam pułapki. Gdzie dziury, to pułapki.
Aha.
Jestem daleko od was, nic już się nie przemieszczam, bo ja wiem, że jak się przemieszczam, to zawsze ginę. <laughs>
Czyli siedzisz, nic nie robisz, tak?
Ja podjęłem.
Uuu, ładnie ten. Odwalił naszego. Przez okno.
Dobra, są koło mnie.
<laughs> Dobił go. Strzelał w ciało.
O,
Kurde, jak oni biegają.
o, o, dobrze. Kurwa. Wiedzą, gdzie jestem. Skurwysyny. Zmieniłem miejsce. Ładnie, Arek.
Kurde, się położył.
Gdzie są od waszej strony? A nie, już wiem gdzie.
Op four, last stop standing.
Bo teoria mówi, że został ostatni koło mnie.
Na moją tu tupie gdzieś, kurde.
Koło ciebie?
No. Nie. No. Jest koło mnie.
Friendlies victorious.
<clears throat>
Ale ładnie, Arek.
Hostiles eliminated.
Eee, celowałem po jajkach, po jajkach, no przez okno, ale to się okazało panienka, no i jajniki zniszczyłem niestety.
Gdzie on był? Ach, patrz.
No bo kapkan dał newsa, że ja tu jestem, wiesz? Nie, to nie był kapkan, to był Glass, nie? Ten, co wchodził. Przepraszam, ty byłeś kapkan.
Jo, ja byłem kapką, no. No cóż.
Ale faktycznie odruch był taki, że Aszka wiedziała, gdzie jestem, nie? Wezmę...
A, biorę baka.
A może...
<laughs>
Baka, a może ja bym... Nie, no musimy mieć kogoś, kto będzie wysadzał, wyważał, nie?
No, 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 tylko jesteś jedyny. A, termit. Aha, termit, Aszka, no to dobrze.
I granaty biorę i będzie chyba dobrze.
Moja pułapka ścienna nie, nie wypaliła, wiesz? Żeby tak z tylca w potylicę walić.
Need to locate the hostage.
Aha.
Następnym razem.
<laughs> Next time, bitch. <laughs>
<laughs> To się uda, ja ci mówię. Góra, góra?
Tam gdzie my?
Nie. A może jednak?
Hostage located.
Tak.
Ja, tam gdzie my.
Ale mi wymierzył w ryja.
Zaraz się zastanawiam, lepiej schody, kurwa, czy...
Schodami mają pułapkę taką jak my, widzisz?
Ten seconds to go.
A nie, to nie ty jedziesz, to ja, bo czekaj.
Jeżeli...
Bo ja jechałem na innej kamerze.
Five seconds to go.
Po schodach nie wchodzimy, dostaniemy w potylicę.
Aha.
Hostage located.
Także schody są spalone, ja bym wszedł z drugiej strony budynku może. I się przebił od strony... Yy, może wejdziemy, wiesz co, od strony... Kurde, zgubiłem się. Mm. Aha, bo tu jest... O kurde.
E, okno.
Dobra, olać, tu, tu już nie wchodzimy.
Echo, ja wchodzę. <laughs>
No. A tu masz ten, fajerkę niezłą, nie?
Tak, tylko kurwa, wiesz co? Na rogu budynku to gówno daje.
Nie, nie, to tam nie masz pola manewru. Ja bym wszedł, ci powiem, z drugiej strony.
Oj, czekaj. Czekaj, Arek.
Spróbuję, zaryzykuję.
Tu jest ten.
Dobra, nie. Tu jak wejdziemy, to dostaniemy. Jest, ko jest koleś.
Kurwa, koleś odpierdala. Zobacz.
Co?
Uff, chyba się wstrzymał.
A co się stało?
Podło- ten, kurwa, Fuse podłożył ładunki. Chyba się opamiętał. <laughs> No kurwa.
Żartujesz!
Prawie płakałem, bo prosto, kurwa. O kurwa, Arek. Ładunki poszły.
Możemy tu wejść. Poczekaj, ja, ja tu bym wszedł faktycznie. Poszły ładunki?
Joj, ale żyją. Ty gdzie ty jesteś, Arek? Ja cię nie widzę.
Nie, nie, ja z drugiej strony chciałem lufcikiem, ale tam jest koleś, ja tam nie wchodzę, bo on jest wycelowany.
A.
Tu bym wszedł, tu było ten okienko i tu można by wejść.
Dobra. Pomagam ci.
Gdzie to jest okno? O kurde, no a czemu on dalej nie pójdzie? Jaki głupi ten kurde ninja nas.
Wracam.
Ty masz coś do wy wysadzenia?
Nie.
To ja mam.
Dobra.
Czekaj, jeszcze tylko, poczekaj, tylko drona jeszcze zerknę, upewnię się. E, e, będziemy zamknięci z dwóch stron, ale to wtedy możemy tu wejść, tu nikogo nie ma.
Odpierdalaj.
Nie wiem jak z tym, dobra.
Dobra, odpierdalaj.
Co żeś zrobił?
<laughs> Chciałem wskoczyć na lince, jak będzie wybuch.
A.
<laughs>
To chyba nie poszło ci coś.
No zdecydowanie nie tak miało być.
No dobra, to skorzystam z twojej dziury.
<laughs> Dobra, wchodź, tu, tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. O, widzę cię.
Ty, ale co ja zrobię? Kurwa, tu nic nie zrobię.
A jak rozwalisz te drzwi, tam nikogo też nie ma.
A jak ja mogę to rozwalić?
No rozwal to. No te drzwi, gdzie, przy, przy których jesteś, drewniane, nie? Tam z...
To wszystko jest zablokowane.
O kurde, czyli... Lipa. E, a ty, ty, ty masz kurde tą broń, ty ją rozwalisz, tylko musisz dużo nastrzelać.
Oja.
Spróbuj, bo mi się wydaje, że to, że to się uda ci.
Oja.
Tupta, tuptają.
Wypierdalam stąd.
<laughs> Ej, a czemu ja tak zagrałem takie, tak frywolnie? <laughs> No, tu jest koleś, tu musi uważać. Nasz kurde glas zarąbisty.
Odjebałem jednego.
Idzie.
Op four last operator standing.
Odjebałem drugiego.
No proszę. Wchodź, wchodź, bo chyba tamten, tamten, nie, tamten jest na zewnątrz, tamten jest z drugiej strony.
Co będzie, to będzie.
Bierz go. Uciekaj, uciekaj przez okno, przez okno, przez okno, przez okno, przez okno.
Hostage secured. Initiate extraction. fifteen seconds. ten seconds remaining.
I druga gra, gdzie zakładnika wy, wyciągasz w diabłu. Biegnij, tak, pięknie.
Hostage extraction successful.
Bo tamten został przy tym lufciku na zewnątrz, wiesz? No.
Aha, no to już wiem. Patrz, jaki fuks, kurwa.
No. <laughs> Ninja style.
Stary. <laughs> Ja pierdolę. Co się kurwa dzieje?